Agnieszka Koster-Dudkowska, witam Państwa w piątek dziewiętnastego lipca. Zapraszam na Jawor Express. Rozpoczynamy od miłej informacji. W Jaworznie na skwerze Pechnik pojawiła się ławka oraz pamiątkowa tabliczka ku pamięci Wenecjusza Plesa, niezwykle zasłużonej osoby dla Jaworzna oraz twórcy rozgrywek piłkarskich na szczeblu lokalnym.
Uczczono pamięć Wenancjusza Plesa. Na skwerze Pechnik stanęła ławka ku jego pamięci. Obok niej postawiono pamiątkową tabliczkę, na której można przeczytać, kim był pan Wenancjusz, a także o jego niezwykłych zasługach dla miasta Jaworzna. Od najmłodszych lat związany był ze sportem. Występował na pozycji bramkarza w Górniku Jaworzno i Azotanii Jaworzno, a po zakończeniu swojej kariery stworzył rozgrywki piłkarskie na szczeblu lokalnym i pozamiejskim. Zaangażował się w działalność amatorskich rozgrywek piłkarskich. Dzięki niemu Piłkarskie Stowarzyszenie Sportowe Salos przekształciło się w świetnie zorganizowaną ligę. Był także jego honorowym prezesem. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku radni Rady Miejskiej przyznali mu pośmiertnie tytuł Zasłużony dla miasta Jaworzna.
W obliczu rosnących cen energii elektrycznej i gazu w Polsce rząd wprowadza bon energetyczny mający na celu wsparcie osób o niższych dochodach. Już od pierwszego sierpnia będzie można składać wnioski o to jednorazowe świadczenie pieniężne.
Bon energetyczny jest świadczeniem jednorazowym. Przyznaje się go na zasadach określonych według kryterium dochodowego. Może go dostać każdy mieszkaniec czy też rodzina prowadząca gospodarstwo domowe.
Wysokość przeciętnego miesięcznego dochodu za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok nie przekroczyła kwoty dwa tysiące pięćset złotych dla gospodarstw jednoosobowych, a w przypadku gospodarstw wieloosobowych tysiąc siedemset złotych na osobę.
Dla jednoosobowego gospodarstwa domowego kryterium dochodowe to jest dwa i pół tysiąca złotych i wtedy może otrzymać trzysta złotych takiego bonu jednorazowego. Dla gospodarstwa wielorodzinnego to jest kryterium dochodowe to jest tysiąc siedemset złotych na, na osobę. I tutaj mamy czterysta złotych takiego bonu jednorazowego dla gospodarstwa od dwóch do trzech osób, pięćset złotych od czterech do, do pięciu osób i sześćset złotych dla gospodarstwa, w którym są minimum sześć osób i, i wyżej. Tak.
Co ważne, jeśli przekroczy się któryś z progów dochodowych, również będzie można uzyskać bon. Obowiązywać będzie zasada złotówka za złotówkę. Oznacza to, że bon energetyczny będzie przyznawany, ale jego kwota zostanie pomniejszona o kwotę jego przekroczenia. Wniosek o bon energetyczny można składać w Jaworznie w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej od pierwszego sierpnia do trzydziestego września i będzie on rozpatrywany w terminie sześćdziesiąt dni od daty złożenia wniosku. Świadczenie będzie przyznawane za okres od pierwszego lipca do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Na przełomie lipca i sierpnia na kortach Górnika Bytom zaprezentują się czołowi polscy i zagraniczni zawodnicy. Tenisiści i tenisistki będą rywalizować podczas prestiżowych turniejów tenisowych.
Na przełomie lipca i sierpnia w Bytomiu zaprezentują się czołowi tenisiści i tenisistki z Polski i zagranicy. Na kortach miejscowego Górnika rywalizować będą podczas dwóch prestiżowych turniejów. Pierwszy z nich to memoriał Jacka Widawskiego I T F Juniors Open Polska rangi J trzysta i zostanie rozegrany w dniach dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego lipca. To impreza upamiętniająca czołowego zawodnika i szkoleniowca, a zarazem dyrektora klubu Górnik Bytom Jacka Widawskiego, który zmarł w dwa tysiące dwunastym roku.
Turniej najwyższej rangi w Polsce, turniej mający dwunastoletnią tradycję, jeden z najważniejszych w Europie, bo takich w Europie jest, jak dobrze policzyłem, czternaście. Nie mamy już problemu, że pogoda nam nie dopisze, bo jak pogoda nie dopisze, to mamy halę.
Takie turnieje jak ten są niezwykle ważne dla młodych zawodników, podkreślił Mariusz Fürstenberg, były tenisista i trener Jana Zielińskiego, triumfatora Australian Open dwa tysiące dwudziestego czwartego i Wimbledon dwa tysiące dwudziesty czwarty w grze mieszanej.
Przejście z juniora do seniora jest bardzo ciężkie, jest to inny tenis i dlatego, żeby, żeby jakoś to łagodnie przejść i no, robić, kontynuować karierę tenisową, w niektórych przypadkach to się kończy, to trzeba mieć takie turnieje w kraju. Jednak to jest, tenis jest sportem elitarnym, potrzeba dużo funduszy, żeby jeździć, tylko, nie tylko dla siebie, dla trenera na przykład. Jeżeli ktoś traktuje tenis jako poważnie, to musi jeździć z trenerem w tych czasach i takie turnieje tutaj pod nosem u nas w Polsce są bardzo, bardzo ważne.
Drugi z turniejów, zaplanowany między piątym a jedenastym sierpnia, to I T F W pięćdziesiąt Bytom Śląskie Open z pulą pięćdziesięciu tysięcy dolarów. To największy zawodowy turniej kobiet w tegorocznym cyklu Lotto P Z T Polish Tour Narodowy Puchar Polski.
Jest to na pewno co do ważności naszego kalendarza, mówię Polskiego Związku Tenisowego, drugi co do ważności turniej w roku dwudziestym czwartym. Fajnie, że odbywa się na ziemi śląskiej.
Dwa duże turnieje w tak krótkim czasie to duże wyzwanie organizacyjne dla bytomskiego klubu, ale jak podkreśla jego prezes, mają już duże doświadczenie w organizacji takich wydarzeń.
Kilkukrotnie organizowaliśmy Narodowe Mistrzostwa Polski, no, które miały swoją bardzo wysoką rangę. To te nasze działania przebiegały bez kłopotów. Turnieje były przeprowadzone bardzo sprawnie i my, mam nadzieję, że to doświadczenie spowoduje również, że te trzy tygodnie będą w sposób efektywny wykorzystane i zapewnimy odpowiednią organizację zarówno tej pierwszej, jak i drugiej imprezy.
Takie prestiżowe turnieje na kortach Górnika Bytom to także wspaniała promocja miasta, podkreśla Magdalena Górak, zastępczyni prezydenta Bytomia.
siedemset siedemdziesięciolecie naszego miasta w tym roku, więc nie ma nic lepszego niż sport, niż turnieje, gdzie będziemy mieć dużo kibiców, dużo zawodników, rodziców tych zawodników, tak, w przypadku turnieju juniorskiego, więc piękna promocja miasta i tego, co się u nas dzieje.
Organizację bytomskich turniejów wspiera także samorząd województwa śląskiego oraz Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia.
Sztuczna inteligencja w nieodpowiednich rękach może stanowić poważne zagrożenie. Potrzebna jest większa świadomość twórców i użytkowników oraz twarde regulacje.
Sztuczna inteligencja, która się rozwija od siedemdziesięciu lat, nagle stała się taka popularna w ostatnich półtora roku, trochę więcej, i, ale rodzi to wyzwania etyczne. Przede wszystkim ona powinna pomagać ludziom, a niestety nie szkodzić, bo są takie przypadki, zwłaszcza kiedy dostaje się w ręce złych ludzi, że to może zagrozić nam, ale jest bardzo wiele rzeczy dla nas pomocnych. Czyli etyka powinna formułować takie zasady, żeby to było sprzyjające ludziom, a eliminować te rzeczy, które mogą być szkodliwe, te zagrożenia, których trochę jest. Nie wszyscy twórcy sztucznej inteligencji rozumieją to, co robią, niestety, i ja to widzę wyraźnie. Oni po prostu tworzą, mają gotowe programy, a nie, niewiele się orientują, po co to ma być. Część tych twórców. Niestety jeszcze gorzej jest z użytkownikami końcowymi, którzy no, dostają narzędzie, szumnie nazwane sztuczną inteligencją. Aha, sztuczna inteligencja to musi być świetne. Nikt tego nie weryfikuje, czy mało kto to weryfikuje i stosują coś, czego nie rozumieją, a co może też im zaszkodzić. Tego, tego jest bardzo dużo, o tym się mówi powszechnie. Etyka powinna troszkę w tym pomóc, ale proszę pamiętać, że etyka jest to coś, co przyjmujemy jako pewien kodeks zachowania, to nie jest to regulacja prawna. Czyli to nie jest obowiązek, to jest dobra praktyka. Są pewne obszary, gdzie zastosowanie sztucznej inteligencji jest, no niestety może być niebezpieczne, może powodować szkodę czy straty człowieka i nawet pojawiły się regulacje w tym zakresie pokazujące, które systemy sztucznej inteligencji, przynajmniej mówimy o Europie w tym momencie, powinny być zakazane, bo one są zbyt ryzykowne, one mogą powodować no po prostu szkody, raz kradzież danych, ale nie tylko, mogą powodować na przykład to, co widzimy w Chinach, tak zwany rating społeczny, czyli jakby kategoryzowanie ludzi w zależności od, te, od pewnych parametrów, które są, wynikają z ich zachowań. I to jest niedopuszczalne w normalnym społeczeństwie, prawda, takim demokratycznym, cywilizowanym. Pewne rzeczy, które są nieetyczne, ci, którzy tworzą prawo, uznają, że trzeba to zrobić regulacją, czyli obowiązkową rzeczą, tak, regulowaną, a nie tylko dobrą praktyką, która wynika z naszych zachowań etycznych. I takie prawo powstaje, zresztą w marcu, w kwietniu tego roku no Unia Europejska wprowadziła taki akt, Stany coś robią w tym zakresie. Deepfake to już jest bardzo taka rzecz Namacalna, to jest po prostu już tak powszechne. To od razu widać, to jest deepfake. Nie po twarzy, nie po głosie, ale po tym, co ta osoba mówi. Ta osoba normalnie takich rzeczy by nie powiedziała i ktokolwiek rozumny nie patrzy na twarz, nie, nie słucha głosu, tylko patrzy, co powiedziano. Mówi, nie, ten pan czy ta pani tego nie mogły powiedzieć, to jest sztucznie zrobione. Czyli nie chodzi mi o deepfake, tylko chodzi mi o bardziej skomplikowane rzeczy, którzy, które powodują, że my podejmujemy jakieś decyzje finansowe. No niestety być może też decyzje w zakresie medycznym. Nie ma czegoś takiego jak sztuczna inteligencja. To jest ludzka inteligencja, która tworzy pewne rozwiązania, które są bardzo przydatne. Wiele z nich. I to powinno być, rozwijać się. Natomiast to, co jest szkodliwe, tam kwestie etyczne, ale prędzej czy później, mi się wydaje, regulacje powinny pewne rzeczy przystopować i to już się dzieje.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym Jawor Ekspresie. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę miłego weekendu. Do zobaczenia już w poniedziałek.